Osoby z niepełnosprawnością bardzo często nie posiadają wiedzy o tym, w jaki sposób mogą aktywować swoją sprawność fizyczną, w jaki sposób mogą wejść w nasze społeczeństwo aktywnie, czyli poczuć się tak jak każdy pełnopra-, pełnosprawny członek naszego społeczeństwa. Istnieje kilka barier, które ograniczają dostęp tych osób do tej formy ruchu, do tej formy aktywności społeczeństwa, w społeczeństwie. A mianowicie są to bariery architektoniczne, które, jak możemy zauważyć, w pewnym sensie zostały zlikwidowane, przynajmniej starają się um, miasta, władze miast likwidować. Niemniej jednak jeszcze takie bariery są, funkcjonują. Kolejną barierą, która jest, to jest na przykład w turystyce. Bardzo często osoby chętnie mogłyby skorzystać z takiej, ze spacerów, czy też z innych form ruchu, ale nie mogą z nich skorzystać, ponieważ niedostosowane do tego są ścieżki w lasach. Tu nie chodzi o to, żeby te ścieżki były wybetonowane czy wyasfaltowane. Wystarczy, że będą równe. I te osoby już będą mogły z takiej, e, prawda, formy spacerów, czy też e, ruchu, e, jazdy na rowerze, prawda, czy nawet spaceru na wózku będą mogły skorzystać. Nie ma takiej ilości ławeczek, gdzie osoby starsze, spacerując, będą mogły co pewien czas e, skorzystać z takich ławeczek i odpocząć chwileczkę. W naszym społeczeństwie kolejną barierą, która występuje, jest, jest to bariera mm, mentalna, której osoby z niepełnosprawnością boją się wyjść i uczestniczyć w zajęciach sportowych, rekreacyjnych czy też turystycznych. Lepiej nie ruszaj się, a będziesz, będziesz mniej cierpiał. Nie ruszaj się, a nic ci się nie stanie. No jest to chyba najbardziej mylna rzecz, jaka może być, ponieważ osoba, która nie rusza się, która nie wychodzi do osób, nie ma kontaktu z innymi, staje się po prostu bardzo niepełnosprawną osobą, nie tylko fizycznie, ale i umysłowo, a tego należy unikać. Dzięki kampanii Stop Barierom możemy zlikwidować takie obawy. Możemy pokazać, że jest to najbardziej mylna opinia. Należy wyjść do ludzi, należy korzystać z różnych form, nawet najmniej aktywizujących fizycznie nas, ale przez to, że wyjdziemy do ludzi i spotkamy się, będziemy korzystać z dóbr kultury, z dóbr przyrody, jakie mamy, to już będziemy aktywować nasz organizm. Kampania Stop Barierom realizowana przez Fundację Neuron Plus jest bardzo potrzebna osobom z niepełnosprawnością, dlatego że informuje ich i edukuje ich o możliwościach korzystania z usług sportowo-rekreacyjnych, turystycznych, kulturalnych oraz o tym, w jaki sposób i gdzie mogą z takich atrakcji skorzystać, aby aktywować siebie i spędzać aktywnie swój wolny czas.